Siemka! Bardzo mały telefon. Uuu, dobra, dzisiaj się szykuję na imprezkę. Więc no, dobra. Bye. Ui. Dobra, więc przesuńmy tylko to. Na to się nawet nie patrzcie. Okej. Nie czekajcie. Czekajcie chwilę, widać mnie? Ja idę po moje przybory kosmetyczne. Mgiełka. To. To. Tu sobie położymy mgiełkę tam. Nie wiem, bo nie wiem, gdzie jest u niej zatyczka. Kurde, no niech to. No o, jesteś. No nie wiem. No dobra. Ale ważne, że ładnie pachnie. Dobra, mniejsza, mniejsza. Czekajcie. Bo ja muszę... Jeszcze w plecaku miałam coś. Mam nadzieję, że nadal to mam. Mam błyszczyk. Mało go. Ale no. Co ja jeszcze miałam? A tam. Ja mam mało tej mgiełki, bo tyle już zużyłam. O, tyle. Dobra, więc patrzcie, co ostatnio kupiłam z moją koleżanką. Tak jakby to jest Girl. Czyli jak to tam się czyta? Nie wiem, jak to się czyta. Get with me. O! Get with me. O Boże. O nie! Poły. Dobra, tak jakby to jest... <laughs> Czekajcie, ja się muszę oswoić z tym powiedzeniem, że jak to się mówi grwm. Na grwmi, chyba tak to się mówi, nie wiem. Nie jestem jeszcze w stanie tego powiedzieć dobrze, ale chyba dobrze powiedziałam, nie wiem. Dobra, bo ostatnio byłam na spotkaniu, tu moja szczotka. W tym plecaku zmieściłam bardzo dużo rzeczy. Coś jeszcze? Nie, telefon wyciągnęłam. Patrzcie. O nie.
Zgadnijcie, który telefon jest prawdziwy. Bo tutaj to jest kamera, tak jakby. No i okej, ale dobra, to się nie przejmujmy tym. A tak naprawdę mam taki telefon, a ten, co nagrywam, to jest tak jakby mojej mamy. Taki mojej mamy. Ale dobra, nie przejmujcie się tym. Choć nie noszę go do szkoły. Wstaje mi, dobra, mniejsza. Więc nam to będzie potrzebne. To i to. Takie dwa zestawy. Nie wiem, jak wam to pokazać. Takie i ten jeszcze. Ta też nam chyba będzie potrzebna, nie wiem. Tutaj to. I tyle! Gdzie jest mój pędzel? Pędzelek gdzie jest mój? Ej, no bez... Dobra. Ej, nie, to nie może tak być. Zgubiłam mój pędzelek do oczu. Tą. Dobra, więc sobie dajemy. To jest masełko do rąk. Chyba masełko do rąk. Ale ja sobie to nakładam na gębę. Dobra, to jest masełko do rąk. A teraz sobie nakładamy bajki. O. Mam tu! Dobra, i teraz mam gdzieś jeszcze? Dobra, nie wiem. Nie wiem, jak ja mam to zrobić. Ogólnie ja się boję komarów, więc nie śmiejcie się ze mnie. Boję się komarów, boję się pająków, boję się mysz. Boję się moich kuzynek. Nie, dobra, żartuję. Nie byłam na ten temat nic. Dobra. Teraz sobie dajemy takie.
Ale dużo. Strasznie dużo. Tego właśnie nie mogę w dużych ilościach, ale mnie to. Tu. A, nie idzie. Dobra, tu. Tu i tu. Tu też. I to zbiera. O. To jest dla mnie satysfakcjonujące. Dobra. O kuźwa. Po prostu to tak zrobię. O kurde, ale to widać, widać to. Dobra. To był mój błąd. Teraz ten błyszczyk z Shine. Jest super. To jest mój lekki make-up do szkoły. To robię lepszy. Nie no, żartuję. Maluję się czasem błyszczykiem, ale rzadko to się zdarza. Mi wierzycie prawie codziennie. O, dobra, teraz to. O, tutaj się już zmyła. Ja to mam ponad miesiąc. Mi się to już zmyło. Ale nie moja wina. Tutaj trochę tego, wiecie, no. Jak to się nazywało, tylko pudru. Nie mam pędzelka. Zgubiłam. Nie wiem nawet, czy to dobrze rozcieram. Troszeczkę bronzera. Troszeczkę różu. Troszeczkę. Ha! Muszę być rozświetlona. Dobra, jednak trochę pudru. O Boże, komar tu mi lata. Sorki, sorki. Nie umiem się powstrzymać. O Boże.
Nie wiem, czy to jest komar, czy co. Ja bym mogła nawet za paręnaście złotych. No może nie paręnaście, tylko drogi to jest make-up. Bo to jest z Rossmanna. I normalnie to jest tak drogie. Chyba stówę. Nie no dobra, może stówy nie, ale ponad to. Tadam! Oczywiście starłam sobie cały błyszczyk. Tak, mój make-up się prezentuje. Do szkoły czasami taki sobie robię. Ja no żartuję. Bye! Kocham was. Buziaczki. Bo już jest 56.